Real Pharm EAA to zbilansowana formuła wszystkich niezbędnych aminokwasów egzogennych. To wszystko w formie instant w pysznych smakach. Sprawdź na realpharm.eu.
Team Kieliszkowski spod Zielonej Góry i Kujawy, pomożemy równo obu. Na stojąco, dajcie mocy. Mateusz Kieliszkowski ruszył teraz! Łapka w górę, zobaczcie! To będzie piekielne tempo! Ależ nie traci sekundy! Co on wyprawia? To będzie rekord Polski, to będzie rekord świata na tym ringu! Niewiarygodne! Ależ podrażniony! Ależ podrażniony! Kieliszkowski! Jak podrażniony! Ranny dziki zwierz! Robert Cybus nadepnął mu na piętę i wiedział, że tak to się może skończyć. Moi drodzy, nie widziałem przez kilkanaście lat tak szybko skończonego ringu. Za chwilę wynik. Mateusz Kieliszkowski, ależ piekielnie sportowo nabuzowany, ależ piekielnie zły. Najważniejszy wynik. Ja muszę Piotrek, chodź na chwilę, Piotr. Skonsultować to jeszcze z Piotrem, ale moim zdaniem to jest rekord na tym ringu. Wcześniejszy rekord był około 18-20, mamy o pół sekundy. Nowy rekord Polski w